Jakie konsekwencje niesie ze sobą sztuczna inteligencja, jeśli chodzi o kwestię, o kwestię nauki? Nie mówię o kwestię odno- przyswajania informacji, tylko przyswajania wiedzy, bo wiedza to coś więcej niż informacja. Takim dla mnie znamiennym, ym, znamienną informacją pokazującą ryzyko szerokiego stosowania sztucznej inteligencji są badania, które przeprowadzono na jednym z amerykańskich uniwersytetów na bardzo reprezentatywnej grupie uczniów, yy, którą podzielono na trzy obszary. Pierwsza, pierwsza część badanych uczniów miała do dyspozycji przez pięć dni w tygodniu wszystkie narzędzia związane ze sztuczną inteligencją, druga tylko dwa dni w tygodniu, trzecia natomiast była całkowicie pozbawiona tego narzędzia. No i po odpowiednio wydłużonym czasie yy, tak zwanego pracy edukacyjnej okazało się, że największe postępy i największy progres odnotowano nie w grupie, która miała bezpośredni i ciągły dostęp do narzędzi sztucznej inteligencji, tylko do, w tej grupie, która była całkowicie sztucznej inteligencji pozbawiona. A więc to samodzielność myślenia y, jest podstawą rozwoju eduk- y, i rozwoju osobowego, osobowego, y, a sztuczna inteligencja może być tylko narzędziem, które nam do jakiegoś stopnia może w tym pomóc. Natomiast nie zastąpi takiego pędu do wiedzy, intuicji, ciekawości, empatii.